Także tak na szybko chcę Wam pokazać, jak to wygląda. Ten tekst na zielono sobie spauzujcie, przeczytajcie. Aparat Panasonic GX80, obiektyw 25 mm f1.7. No i ustawienia w aparacie, aby łapać obiekty właśnie przelatujące po niebie na wysokości satelit. Ustawiamy tutaj czas otwarcia migawki 1/13, jasność 1.7. ISO ustawiamy na najlepiej 20 000, 25 600. Jakość nie będzie taka super jak w Sony A7S, ale też będzie rozdzielczość dwa razy więcej, bo większa, bo Sony A7S łapie, nagrywa w Full HD, ten nagrywa i przerabia na klatki w 4K, czyli obiektywem 25 mm da się praktycznie wyłapać te same szczegóły co w Sony A7S przy obiektywie 50 mm, a przy 25 mm mamy jeszcze pole widzenia szersze. Także aparat później na przykład wchodzimy w tą funkcję wideo poklatkowe. W sumie to nie tu. Jeszcze raz. Animacja poklatkowa. Dajemy, tu ustawiamy 5 sekund, na przykład co 5 sekund zdjęcia, start, nowe, klikamy i on później wykonuje na przykład zdjęcia gwiazd co 5 sekund. I tak cyka po prostu aż do może nawet zapełnienia karty albo skończenia baterii. Z tego co przetestowałem, to gdzieś zrobi około 2000 zdjęć co 5 sekund, czyli ponad 2 godziny może, albo około 2 godzin po prostu rejestrować to, co jest na niebie punktowo. Tu są właśnie takie, tak te klatki wyglądają później, które on zrobi, a później w funkcji aparatu po przerobieniu ich na film widać po prostu jak, teraz tak nie widać, ale widać, jak po prostu gwiazdy się przesuwają po niebie, chmury jak przelatują. No i potem można oczywiście zatrzymać, dać pauzę. Dać pauzę na przykład. No i powiększyć daną klatkę właśnie tutaj, dajmy na to, powiększymy i można potem właśnie sprawdzić, co za obiekty tam były. Co ciekawe, właśnie jak tam będzie pisało, dobrze rozszczepia gwiazdy nawet gołym okiem, które są blisko siebie i ledwo da się dostrzec, że są podwójne obok siebie, no to przy tych nastawieniach można je rozszczepić. Tak samo aparat łapie więcej gwiazd gołym okiem. Ustawiając na przykład robienie zdjęć co jedną sekundę praktycznie po zmontowaniu, będzie jakby wideo w przyspieszonym tempie i też te obiekty będą przelatywać. Także teraz pokażę, jak to wygląda na nagraniu. I tym sposobem można właśnie w nocy łapać też obiekty na niebie wyraźnie, bez potrzeby używania Sony A7S. Aparaty różne mają te funkcje, nie wszystkie. Trzeba patrzeć właśnie animacja poklatkowa, wideo poklatkowe i oby obiektyw był jak najjaśniejszy, czyli najlepiej pod f2, aby wyłapać po prostu jak najszybciej, jak najwięcej gwiazd. Także teraz pokażę, jak to wideo wygląda. Ogólnie nagranie wygląda tak. Te gwiazdy się tu przesuwają. Tu jest gwiazda Vega. Tutaj tu jest podwójny układ gwiazd. No i teraz na przykład damy tak, aby ta gwiazda była, ta Vega powiększona. I teraz widzimy dwie gwiazdki obok siebie. Nawet na nagraniu to lepiej widać tutaj niż z telefonu. Ale tak to widać gołym okiem i w sumie te gwiazdy, część tych gwiazd nawet już nie była widoczna gołym okiem. Także tym sposobem da się nagrać obiekty przelatujące po niebie. Będzie momentami widać, jak przelatują. O, teraz coś przeleciało. I później można spauzować albo ewentualnie te klatki przejrzeć, jak to wygląda z bliska i co się nagrało. Sfotografowało klatkami.